A na macie siedem poproszę zawodników z kategorii do sześćdziesięciu sześciu kilogramów. Walczy Waliński Mikołaj, dziesiątka Bydgoszcz i Żelazkowski Wiktor, T K S S Toruń, a przygotują się Stankiewicz Iwo, dziesiątka Bydgoszcz i Borysiak Jakub, Korona Toruń.
Ej. Masz górę! Co? Nogi szeroko! Nogi szeroko! Wiktor, jest z góry, to musi zafunkcjonować, trzeba się lać. Musisz... Ty pierwszy i ty pierwszy musisz atakować.
Zwyciężczynią kategorii do pięćdziesięciu sześciu kilogramów zostaje Małata Justyna, Piątka Żnin.
Nie daj z góry! Nie. No i ręk, gdzie ręka? Co mam? Co miało? Co ćwiczy? Uważaj, szyja!
Dziękujemy obsadzie sędziowskiej z maty numer jeden.
Wiktor, trzeba agresywniej, o uchwyt agresywniej.
Na macie numer cztery zwyciężył Wróbel Paweł. Walczą Dębiński Paweł, Judo Toruń, Bańka Bartosz, Judo Płock.
Nie daj z góry. Do końca! I pon! Pięknie!